Pierwszy w Polsce kodeks postępowania RODO dla małych placówek medycznych. Federacja Związków Pracodawców Ochrony Zdrowia Porozumienie Zielonogórskie we współpracy z firmą JAMANO, ekspertami z zakresu ochrony danych osobowych, opracowała własny, pierwszy w Polsce kodeks postępowania RODO dla małych placówek medycznych. Został on zatwierdzony przez prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Co to oznacza dla Twojej placówki? Ogólnopolska Federacja Porozumienie Zielonogórskie ma obecnie 14 milionów pacjentów pod opieką, zrzesza 2,5 tysiąca placówek i zatrudnia 14 tysięcy lekarzy. Przystępując do kodeksu, zapewnisz swojej placówce wiele korzyści. Otrzymasz dokument potwierdzający stosowanie kodeksu zatwierdzonego przez prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Złagodzisz ryzyko kary w przypadku naruszenia RODO oraz otrzymasz wsparcie przy zarządzaniu ewentualnym incydentem. Zyskasz większe zaufanie pacjentów. Otrzymasz dostęp do unikalnej bazy wiedzy dostosowanej do branży medycznej. Jeśli chcesz zostać członkiem kodeksu, możesz to zrobić w trzech wygodnych opcjach. Decydując się na współpracę z nami, będziesz mógł skupić się w większym stopniu na leczeniu pacjentów i ratowaniu ich życia. Wyznaczymy inspektora ochrony danych, zapewniając Ci profesjonalne wsparcie w ich zabezpieczeniu. Chcesz sprawdzić, czy Twoja placówka odpowiednio dba o ochronę danych osobowych? Przeprowadzimy audyt, który wskaże mocne i słabe strony, a końcowy raport przedstawi Ci zalecenia, których realizacja pozwoli przygotować się do przystąpienia do kodeksu. Twoja placówka spełnia wymogi i jest gotowa przystąpić do kodeksu. Cały proces uzyskania certyfikatu odbędzie się na specjalnie przygotowanej platformie. Niezależnie od tego, na jakim etapie wdrożenia bezpieczeństwa danych osobowych jesteś, zaopiekujemy się Tobą. Zapewniamy wsparcie profesjonalnego zespołu ekspertów działających w trzech obszarach: bezpieczeństwa informatycznego, bezpieczeństwa prawnego, bezpieczeństwa fizycznego. Chronimy dane osobowe, aby Twoja placówka mogła w pełni poświęcić się ratowaniu życia.